Okres wakacji to moment, kiedy rozpoczynamy liczne inwestycje drogowe na łódzkich ulicach i początek lipca to właśnie okres, kiedy zostaną wprowadzone największe zmiany, jeśli chodzi o organizację ruchu. Rozpoczynamy remont na ulicy Gdańskiej, który będzie polegał na wymianie torowiska od ulicy Zielonej aż do ulicy Kopernika wraz z ulicą Kopernika do ulicy Żeromskiego. Tutaj kierowcy nie będą mogli częściowo podczas prac korzystać z ulicy Gdańskiej, a w alternatywie mo- mogą wykorzystać Aleję Kościuszki i ulicę Żeromskiego. Prace na całym odcinku ulicy Gdańskiej prawdopodobnie potrwają przez całe wakacje. Możliwe, że jeszcze okres po wakacjach będą one dalej prowadzone. Będą etapowane tak, aby jak najmniej utrudnić przejazd dla kierowców. Pierwszy odcinek robót rozpocznie się pomiędzy Zieloną a Strugą. Początek lipca to również zmiany na dwóch pozostałych inwestycjach na łódzkich ulicach. Kierowcy będą już mogli korzystać w dwóch kierunkach z przejazdu ulicą Wólczańską przy przedłużeniu Kościuszki oraz będą kończyły się prace na skrzyżowaniu Wierzbowej i Przędzalnianej, gdzie kierowcy już będą na początku lipca mogli przejechać prosto ulicą Tuwima bez żadnych utrudnień. Przypomnijmy również, że zmieniała się organizacja ruchu na ulicy Konstantynowskiej, gdzie korzystamy już z nowego ronda. W tej chwili prowadzone są prace przy wykończeniu ulicy w śladzie starej jezdni. Wakacje to również będzie ten moment, w którym kierowcy będą mogli skorzystać już w całości z przejazdu ulicą Juszczakiewicza. Początek wakacji przyniesie również ułatwienia dla kierowców na skrzyżowaniu Rydza Śmigłego i Dąbrowskiego. W tej chwili prace zostały zgłoszone do odbiorów i po decyzji nadzoru budowlanego inżyniera miasta będziemy mogli już przystąpić do wprowadzenia stałej organizacji ruchu i udostępnić we wszystkich kierunkach przejazd przez skrzyżowania.